Jako chrześcijanie potrafimy pewne fragmenty Bożego Słowa zacytować z pamięci. Potrafimy na przykład, większość z nas, powiedzieć modlitwę Ojcze Nasz. Część z nas potrafi powtórzyć słowa Psalmu 23. Może ktoś 13 rozdział pierwszego listu do Koryntian potrafi powiedzieć z pamięci. Ale niestety jest w tym również smutna rzecz, że niewielu z nas potrafi opowiedzieć w taki zrozumiały sposób przesłanie Ewangelii. W komunikatywny sposób. Podzielić się słowami Ewangelii. I myślę, że często Kościół zawodzi w mobilizowaniu nas, ludzi, do dzielenia się Ewangelią. Ja dzisiaj spróbuję powiedzieć Ewangelię w taki prosty sposób. Zakładam, że jesteście ludźmi, którzy nie znacie Pana Boga. I podzielę się z wami Ewangelią. Bóg jest święty. Niebo jest święte. Słowo święty między innymi oznacza doskonały, doskonałe. Skoro już to wiem, to muszę mieć świadomość, że Bóg nie może pozwolić, ażeby coś niedoskonałego, nieświętego znalazło się w niebie. Gdyby takie rzeczy niedoskonałe znalazły się w niebie, niebo przestałoby być święte, przestałoby być niebem. Każdy z nas ma ciało i duszę. Gdy umieramy, ciało idzie do ziemi, a dusza to ten prawdziwy ja, prawdziwy ty istnieje w wieczności. Z Bogiem albo bez Boga. Jezus mówi, że nie ma trzeciego miejsca. Mamy problem. Wiecie jaki? Biblia mówi, że jeżeli złamałeś nawet jedno z Jego przykazań, kiedy oszukałeś, skłamałeś, nie dotrzymałeś słowa, zezłościłeś się na kogoś, chociaż raz, to twoja i moja dusza stała się niedoskonała. Nie jesteśmy w takim stanie znaleźć się w niebie. Czy znasz chociaż jednego człowieka, który nie złamał żadnego Bożego prawa? Nie skłamał, nie oszukał, nie gniewał się, nie wściekał się na kogoś. I wiecie, i to jest, wiemy, odpowiedź jest oczywista. I to jest nasz problem. Czyli wszyscy ludzie, każdy z nas złamaliśmy Boże prawo. Czyli wszyscy mamy niedoskonałe dusze. Będąc w takim stanie, nie możemy być w miejscu, w którym jest Bóg, czyli w niebie. Czy to ma sens?
Dobrze. Gdy umrzemy, nasza dusza w takim stanie, gdy będzie, nie może być tam, gdzie jest Bóg. Żeby być w niebie, muszę mieć jakby doskonały zapis, doskonałą duszę, jeśli chodzi o moje życie. Nikt z nas jej nie ma. Czy to znaczy, że wszyscy muszą pójść do piekła? Ludzie mówią, to nieprawdopodobne, to niemożliwe. To jest nie do pomyślenia, żeby dobry, święty Bóg mógł w ogóle stworzyć takie miejsce jak piekło, a co bardziej jeszcze wysłać tam ludzi, takich jak my. Chcę powiedzieć, że kochający Bóg stworzył takie miejsce jak piekło i musiał to zrobić. Wyobraź sobie sytuację. Wyobraź sobie osobę, którą bardzo kochasz. Kogoś, kogo najmocniej kochasz. I nagle ta osoba pewnego wieczoru została zabita z premedytacją w bestialski sposób. Łapią tego mordercę. Stawiają go przed sądem. Jest oskarżony. Wina jest udowodniona. I sędzia mówi, zrobił pan straszliwą rzecz, ale z tego powodu, że ja jestem dobrym sędzią, to pozwalam panu odejść wolno. Zdenerwowałbyś się trochę? Trochę? Dlaczego byś się zdenerwował? Wiesz, że jeżeli ktoś złamie prawo, to musi być poniesiona konsekwencja z powodu złamania tego prawa. Jeżeli nie będzie kary za złamanie prawa, to możemy zapomnieć o czymś takim jak sprawiedliwość. Wiesz, piekło nie wiąże się z Bożą miłością. Piekło wiąże się z Bożą sprawiedliwością. Zadam jeszcze pytania, które będą pomocne, tak żebyś miał tutaj jasność w tym, o czym mówię. Ja kłamałem wiele razy w moim życiu. Nieraz mi się to zdarzyło. Jeżeli mówię nieprawdę, jeżeli kłamię, to kim jestem? Śmiało. Kłamcą. Dobrze. Rozumiemy to? Czy ktokolwiek tutaj z obecnych skłamał? Jeżeli tak, podnieś rękę do góry. Trzymajcie je wysoko. Wysoko, śmiało. No, przywiozę jakieś zdjęcie ze zboru. Jest. Skoro skłamałeś, to czyni to z ciebie takiego samego kłamcę, jak ja jestem. Jeżeli nie podniosłeś swojej ręki, to chcę ci powiedzieć, że w tym momencie drugi raz skłamałeś.
Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, żebyś zabrał coś, co do ciebie nie należy? Ołówek, gumkę. Jak pójdziesz na półkę, tam gdzie są twoje książki, czy są tam również książki, które nie są twoje? Czy znajdziesz jakąś płytę, która nie jest twoją płytą? To kim jesteś? Jeżeli coś takiego ci się zdarzyło, ręka do góry. To śmiało. Brat jest taki wolny od tego? Fajną grupę ludzi tu macie. Banda kłamliwych złodziei. Gdyby Pan Bóg na to nie reagował, nic z tym nie zrobił, to byłby jak ten niesprawiedliwy sędzia, który wypuścił mordercę. No ale ty tak sobie siedzisz i myślisz, no trochę, trochę przeholowałeś, chłopie. Kłamstwo, kradzież to malutkie rzeczy. Ja nikogo nie zabiłem. No powiem coś, co ciebie może zaciekawić. Ja jestem bardzo religijny, może tak myślisz. Jezus w całkowicie inny sposób niż ty i ja definiuje morderstwo. Wedle polskiego prawa, żebyś został uznany za mordercę, musisz dokonać i musi to być dowiedzione i wtedy jesteś winny morderstwa, tak? Wedle Bożego, doskonałego prawa wystarczy sam zamiar, byś był uznany za mordercę. Zdarzyło ci się tak wkurzyć zdrowo na kogoś? Tak nienawidzieć? Ręka do góry. No widzę, że już brat lepiej teraz. Nie będę mówił o pozostałych 7 przykazaniach, nie chcę nas zawstydzać. Ale z powodu sprawiedliwości musi być takie miejsce jak piekło. To nie jest dobra nowina. Ale to jest prawdziwa nowina. Ale mam również dobrą nowinę. Każdy, każdy, każdy z nas może otrzymać przebaczenie. I dlatego Jezus jest moim bohaterem. Dzisiaj mamy 27 września 1900... No widzę, że jeszcze jesteście trzeźwi. 2009 roku, tak?
Twój i mój kalendarz jest oparty o Jego życie. Wszystkie te wydarzenia przed Chrystusem, po Chrystusie, Boże Narodzenie, Wielkanoc, wszystkie te wielkie rzeczy, wielkie święta w naszym kalendarzu są oparte o Jego historyczne życie. On naprawdę był. Ale jest pewna różnica. Był również człowiekiem. Jest potężna różnica pomiędzy Nim a mną, Nim a tobą. On żył doskonałym życiem. Nigdy nie zrobił niczego niewłaściwego. Jezus jest doskonały. I w tym jest zupełnie inny od każdego z nas. Ponad 2000 lat temu można wyobrazić sobie taką sytuację dla Boga, którego nie istnieje czas, że On widział nas, również nas, w ten niedzielny poranek. 27 września 2009 roku. Możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że Jezus mu rozmawia ze swoim Ojcem i mówi: kocham tych ludzi, tam w Dąbrowie. Czy można coś zrobić, żeby nie musieli kończyć w piekle? I Ojciec mówi, że jest taki sposób, że ty, synu, musisz stać się człowiekiem, musisz stać się jednym z nich. Musisz żyć w doskonały sposób, tak jak nikt nigdy z nich nie żył. Musisz być pomiędzy nimi. Musisz być odrzucony. Musisz pójść na krzyż. Musisz być zupełnie sam. I w ten czas cała wina tych wszystkich ludzi zostanie włożona na ciebie. Zostaniesz ukarany za ich bunt, za ich grzech. Jeżeli to uczynisz, to przebaczenie dla nich będzie możliwym. Kiedy ludzie poproszą, aby zapis ich życia, ta ich niedoskonała kartoteka została zamieniona na zapis twojego doskonałego życia, to będzie dla nich szansa, żeby im przebaczył. I zgodnie z przekazem historycznym Jezus dokładnie tak uczynił. Oddał swoje życie. Myślę, że nie ma większej miłości niż sytuacja, w której ktoś oddaje swoje życie za kogoś drugiego, takiego jak ty i ja. Ale są pewne rzeczy, które my musimy uczynić ze swojej strony. Są trzy największe wydarzenia w naszym życiu. Nad dwoma z nich w normalnej sytuacji nie mam żadnej kontroli. Jest to dzień urodzin i dzień śmierci. Ale jest trzecie, najważniejsze wydarzenie naszego życia, nad którym mamy kontrolę. Jest to decyzja o tym, czy przyjdziesz do Jezusa i poprosisz Go o przebaczenie, czy tego nie zrobisz. To jest jedna z trzech najważniejszych rzeczy, która się dzieje w twoim życiu.
My nie jesteśmy zbawiani przez to, że chodzimy do kościoła. My nie jesteśmy przyjęci przez Boga przez to, że jesteśmy niezłymi ludźmi, że czynimy dobre rzeczy, że znamy Biblię, że próbujemy robić dobro. To wszystko wspaniałe, fajne rzeczy, ale żadna z nich nie sprawia, że Boże przebaczenie jest twoim i moim udziałem. Jezus powiedział, że muszą się dokonać w życiu każdego z nas dwie rzeczy i gdy one zaistnieją, w ten czas to Boże przebaczenie jest twoim udziałem. Pierwsza jest taka. Jezus mówi, że muszę być chętny, że muszę być gotowy odwrócić się od wszystkiego, o czym wiem, że jest złe w moim życiu. To jest pierwsza rzecz. Zwróć uwagę na słowo chętny, gotowy. Są takie rzeczy w twoim życiu, z których chciałbyś się pozbyć, ale nie jesteś w stanie tego uczynić. Ale jest dobra nowina. Gdy będzie w tobie ta gotowość, chęć odwrócenia się od nich, to Bóg ci w tym pomoże. Ale musi być w tobie i we mnie ta chęć, gotowość odwrócenia się od tego, co jest złe, co jest grzeszne w moim i twoim życiu. Musi być ta gotowość. Druga konieczna rzecz do przyjęcia przebaczenia. Musisz poddać swoje życie Jezusowi. Musisz poddać swoje życie Jezusowi. Co to oznacza? Pomyśl. Bóg, który sprawił, że masz tatę i mamę. Bóg, który sprawił, że się urodziłeś. Bóg, który sprawił, że żyjesz 10, 20, 30, 50, 70 lat. Bóg, który każdego roku, każdego miesiąca, każdego tygodnia, każdego dnia, każdej godziny, każdej minuty, każdej sekundy podtrzymuje twoje życie. Czy taki Bóg nie zasługuje na to, żeby był najważniejszą osobą w twoim życiu? Poddać się to zmienić swoją postawę wobec Jezusa. Tu nie chodzi o to, że będziesz bardziej religijny, czy będziesz jakimiś religijnymi tekstami mówił, czy robił rzeczy religijne. Tu chodzi o twój styl życia. Twoje zachowanie, twoje wybory, twoje wartości muszą pokazywać w sposób bezwzględny na jedną rzecz. On jest najważniejszy. To oznacza poddanie. Dopóki nie jesteśmy chętni, aby uczynić te dwie rzeczy, Biblia mówi, że jest rzeczą niemożliwą, żebyśmy otrzymali Boże przebaczenie.
Załóżmy, że zwróciłeś się do Boga, jesteś gotowy odwrócić się od tych wszystkich złych rzeczy w twoim życiu, jesteś gotowy poddać się Jezusowi. W dniu, w którym się urodziłeś, została jakby założona, otwarta księga twojego życia. Pamiętaj, że Pan Bóg nigdy nie zasypia. Nie dlatego, że cierpi na bezsenność. On taki jest. Każdy twój i mój zły czyn jest gdzieś tam odnotowany w księdze twojego i mojego życia. Gdybyś tylko 3 razy w ciągu dnia zrobił niewłaściwą rzecz, a pamiętaj, że Jezus mówi, jeżeli patrzysz na kobietę i chciałbyś się z nią przespać, to już jesteś winny cudzołóstwa. Nawet sama myśl czyni mnie i ciebie winnym. Gdyby tylko takie 3 rzeczy pojawiały się jednego dnia na twoim koncie, to w ciągu roku już masz prawie 1000 przestępstw. Jak żyjesz 30 lat, to masz ponad 30 tysięcy przestępstw. Gdybyś tylko 3 razy zgrzeszył w ciągu dnia, to byś był jak anioł. Wyobrażasz sobie całą tą kartotekę? Z zapisem negatywnych rzeczy, które dzieją się w twoim i moim życiu? I w momencie, w którym odwracasz się od tego, co jest złe w twoim życiu, poddajesz się Bogu, wiesz, co On robi? Bierze tę księgę życia, na której jest twoje imię i zaczyna wyrywać z niej kartki z zapisem tych rzeczy, które świadczą o tym, co źle uczyniłeś. I wyrywa to do ostatniej kartki. I mówi, że wrzuca to w takie głębokości morskiej, nigdy do tego nie sięgnie. I wiesz, co robi? I w ten czas w tą pustą okładkę twojego życia, gdzie jest napis, gdzie jest twoje imię, wkłada doskonały zapis życia Jezusa. I to, co jest niezwykłego, to od momentu tej decyzji ta księga twojego życia z twoim imieniem i z zapisem doskonałego życia Jezusa jest przechowywana jak największy skarb, aż do momentu, gdy przed Nim staniesz. Uczynisz jeszcze wiele złych rzeczy, ale powinno ich być mniej, mniej i mniej. I pewnego dnia, gdy umrzesz, staniesz przed Bogiem. Zostanie przyniesiona przed Jego tron księga twojego i mojego życia. Pan Bóg otworzy tą księgę, zajrzy do niej i powie: byłeś, byłeś doskonały. A ty zaczniesz protestować. Był taki facet, który mi zrobił zdjęcia. Jak się przyznawałem, że jestem kłamliwym złodziejem. Tak, to prawda. Ale był dzień w twoim życiu, gdy odwróciłeś się od zła, od grzechu w twoim życiu i poprosiłeś Jezusa o przebaczenie, uczyniłeś Go najważniejszą osobą twojego życia. Przyjdź. Niebo jest twoim. Jesteś moim kochanym synem, jesteś moją ukochaną córką.
To jest sytuacja taka na tak, pozytywna. A co się stanie, gdy swojego życia nie poddałeś Jezusowi? Biblia mówi, że czy chcemy, czy nie chcemy, czy w to wierzymy, czy w to nie wierzymy. To jest tak jak, wiesz, z prawem ciążenia. To niezależnie od twojej teorii, od twojego wykształcenia, od twoich przekonań. Jak wyjdziesz przez okno, do góry nie polecisz. Niezależnie od teorii względności, którą będziesz wyznawał. I czy chcesz, czy nie, czy to podoba tobie, czy nie, czy to akceptujesz, to nie ma znaczenia. Umrzesz, to masz jak w banku i staniesz przed Bogiem. I myślę, że gdy przed Nim się znajdziesz, a Go nigdy nie pokochałeś, to nic innego nie będziesz mógł zrobić, jak tylko płakać. Pan Bóg ci powie, nie mogę cię przyjąć do nieba. Nie mogę cię przyjąć do miejsca, w którym jesteś. Dlatego, że nigdy nie poprosiłeś mnie o to, żebym ci przebaczył. Tak, ja wiem, że chodziłeś do kościoła. Ja wiem, że próbowałeś być dobry. Zrobiłeś sporo dobrych rzeczy. Wiesz, ale ja ciebie stworzyłem. Ja ciebie kocham. Ja chciałem czegoś więcej. Ja chciałem z tobą relacji. Ty nigdy się na to nie otworzyłeś. Nigdy tego nie przyjąłeś. Z tego powodu, że jestem Bogiem, który ciebie kocha. Nie będę cię do niczego zmuszał. Jeżeli nie chcesz takiego Jezusa, nie chcesz takiego miejsca jak niebo, to niestety muszę wysłać cię tam, gdzie chcesz pójść. Czyli do wieczności, w której mnie nie ma. A ona nazywa się piekłem. Wiesz, co to jest piekło? Dostojewski powiedział, jest to miejsce, do którego Pan Bóg już nigdy więcej nie zagląda. Miejsce, w którym nie ma pokoju, nie ma przebaczenia, nie ma miłości, nie ma grama nadziei. To jest piekło. Być może w ten czas Pan Bóg ci przypomni, że na kilka sposobów próbował ciebie zatrzymać. Być może ci powie, poszedłem z powodu twojego grzechu na krzyż. Za każdą złą rzecz, którą uczyniłeś. Za każdą złą myśl. Umarłem za to. Być może ci przypomni, że był taki facet 27 września 2009 roku, który ci o tym powiedział.
Po trzecie, być może ci uświadomi, że w kraju, w którym żyjesz, jest sporo społeczności, które o tym mówią i zwiastują Ewangelię. Mogłeś znaleźć się w jednej z nich. Mogłeś przyjąć przesłanie, którym się dzielą. Po czwarte, dałem ci sumienie. Bardzo dobrze wiedziałeś, że jest dobro i zło. Bardzo dobrze wiedziałeś i byłeś świadomy tego, czego nie akceptuję. Dokładnie wiedziałeś, co robisz. Być może przypomni ci o tym, że stworzył tak piękny świat, w którym pozwolił ci żyć. Jak ci mogło nie przyjść na myśl, że to Jego dzieło, że to samo nie powstało. I ostatecznie powie ci Pan Bóg, że powstał z martwych, że Jego grób jest pusty. To był najgłośniejszy krzyk Boga o tym, że ciebie kocha i ma daną wszelką moc. Ty, pomimo tego, niczego nie uczyniłeś. Ponieważ jestem Bogiem, który ciebie stworzył i kocham, nie będę nalegał na ciebie i zmuszał, byś był z osobą i w miejscu, w którym nie chcesz być. Musisz znaleźć się w piekle. Bądź szczery ze sobą. Gdyby dziś nić twojego życia została przecięta, gdzie się znajdziesz? W niebie czy w piekle? To ważne pytanie. Aby być pewnym, musisz mieć doskonałą kartotekę, aby dostać się do nieba. Są tylko dwa sposoby, aby tam się znaleźć. Aby mieć tę doskonałą kartotekę. Albo będziesz doskonałą osobą, będziesz żył doskonałym życiem, a wiesz, że każdy z nas robi sporo bałaganu i coraz więcej go robi, więc daruj sobie tą aktywność. Albo jest drugi sposób. Możesz przyjść do Jezusa, poprosić Go, by dał ci swoją doskonałą kartotekę, abyś otrzymał przebaczenie. Co musisz zrobić? Już mówiłem. Odwrócić się od wszystkiego, o czym wiesz, że Bóg nie akceptuje w twoim życiu. Musisz być gotowy do podjęcia takiej decyzji. Musisz być gotowy powiedzieć przepraszam Jezusowi. A po drugie, musisz znaleźć sposób, aby uczynić Jezusa najważniejszą osobą w twoim życiu. Dopóki nie będziesz gotów uczynić tych dwóch rzeczy, jest niemożliwą rzeczą, żebyś otrzymał przebaczenie. A to oznacza, że w dniu sądu nie będziesz człowiekiem, który znajdzie się w rzeczywistości, w której jest Bóg.
Co zrobisz teraz z tym, co usłyszałeś? Pan Bóg przyprowadził cię tutaj, sprawił, że to usłyszałeś. Nie po to, żeby to słowo cię osądziło, ale po to, żeby cię uwolniło. Żeby cię uwolnił. Po to, żebyś przestał przed Nim uciekać. Powiedział ci po to, żebyś pokorzył się. Był gotowy odwrócić się od tego, o czym wiesz, że On nie akceptuje. Po to, żebyś po raz pierwszy, tak szczerze, tak naprawdę, przyszedł do Niego, powiedział o tym, jak bardzo Go potrzebujesz. I powiedział, że chcesz Go kochać. Żeby był Panem Twojego życia, Twoich wyborów, Twoich decyzji, Twoich pieniędzy, Twojego zdrowia, Twojej przyszłości, Twoich marzeń. Co zrobisz z Jezusem? Miejmy chwilę modlitwy, tak w ciszy, jak siedzimy. Jeżeli chcesz pogadać z Panem Bogiem, to jest to moment dla ciebie. Jak już nasze nabożeństwo się skończy, będziesz chciał pomodlić się, porozmawiać. Jest pastor, są ludzie, do których być może masz zaufanie, jestem ja. Jesteśmy do twojej dyspozycji. Bóg mówi, nie zatwardzaj swojego serca. Wiesz, to jest przywilej dla ciebie, że Bóg zechciał do ciebie powiedzieć tak, żebyś usłyszał Jego przesłanie. To nie jest szansa dla Niego. To jest twoja szansa. Nie strać jej. Przestań ściemniać. Przyjdź taki, jaki jesteś. I ciebie zmieni. Tego ci życzę. Amen.